Troszkę już wiemy na temat selekcji, spróbujmy więc wykorzystać narzędzie do zaznaczania prostokątnego do wycięcia konkretnego obiektu. Wybiorę narzędzie i będę próbował wyciąć obraz z tła. Klikam w lewym górnym rogu tego obrazu i przeciągam tak, żeby trafić mniej więcej w prawy róg. Z tego co widzę, selekcja nie objęła mi dokładnie obszaru obrazu, co oznacza, że obraz ten nie jest idealnym prostokątem. Na pewno jednym z elementów, który wpływa na jego kształt, jest zniekształcenie soczewkowe aparatu, a także być może nieco nierówne ustawienie obrazu na sztalugach. Co możemy w takiej sytuacji zrobić? Otóż istnieje pewne rozwiązanie. W menu Zaznacz wybieramy opcję Przekształć zaznaczenie. W tym momencie wokół naszego zaznaczenia pojawiły się uchwyty. Będę chciał tak zmodyfikować naszą selekcję, aby obejmowała ona dokładnie kształt obrazu. Przytrzymuję klawisz kontrol na klawiaturze po to, żeby naszą selekcję zmodyfikować w sposób dowolny i przeciągam lewy narożnik tak, żeby dokładnie pokrył się z lewym narożnikiem obrazu. Nie puszczając klawisza kontrol, przejdę teraz do ustawienia prawego uchwytu. Jak widać, obowiązują tu te same zasady, co przy przekształcaniu warstw. Mam wrażenie, że lewy dolny róg ustawiony jest dość nieprecyzyjnie. Powiększę więc ten obszar. Wybiorę narzędzie lupka. Jak widać, nie mogę wybrać w tym momencie narzędzia lupka, ponieważ muszę nadać przekształcenie, co oznacza wykonać przekształcenie. I w tym momencie wybiorę lupkę powiększającą i powiększę sobie ten fragment. Ponownie wybiorę menu Zaznacz i Przekształć zaznaczenie. I jeszcze raz przytrzymuję klawisz kontrol i dostrajam dokładnie ten róg. Po poprawnym ustawieniu wszystkich narożników zatwierdzam przekształcenie selekcji, wciskając klawisz Enter. Następnie dwukrotnym kliknięciem w ikonę lupka wyświetlę cały obraz. Nasza selekcja jest już wykonana. Chciałbym teraz skopiować fragment obrazu, który zaznaczyłem. Mogę w tym celu wejść do menu Edycja i wybrać opcję Kopiuj, albo prościej nacisnąć na klawiaturze kontrol C. W tym momencie nasz obraz znalazł się w schowku. Przełączę się na inne zdjęcie i w tym miejscu wykonam kombinację klawiszy kontrol V. I jak widać, nasz obraz utworzył nową warstwę, jest to warstwa jeden. I obraz ten został wstawiony dokładnie w środku mojego zdjęcia z zegarkiem. Spróbujmy wykonać jakieś przekształcenie, które będzie wyglądało ciekawie. Powiedzmy, że będę chciał umieścić ten obraz na cyferblacie mojego zegarka. Na początek zacznę od zmniejszenia tej warstwy. Wciskam kombinację klawiszy kontrol T, przytrzymuję klawisz Shift i skaluję obraz.
Przeskaluję obraz tak, aby mieścił się on we wnętrzu mojego zegarka. Taka wielkość jest odpowiednia. Zatwierdzam, wciskając Enter. Obraz jest ustawiony, ale przykrywa on niektóre cyfry i wskazówki. Żeby wyglądało to lepiej, posłużę się trybami mieszania. W tym miejscu wybiorę na przykład opcję nakładka. I jak widać, mój obraz jest, ale jest bardzo delikatnie widoczny. Według mnie jest on zbyt słabo widoczny. Spróbujmy wybrać inny tryb mieszania. Na przykład ostre światło. Teraz jest znacznie lepiej, jednak tym razem efekt jest zbyt mocny. Żeby osłabić ten efekt, posłużę się parametrem krycie. Ustawię go na około czterdzieści procent i w ten sposób udało nam się wykonać prosty fotomontaż.